Dzień dobry, kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie o narcyzach, o narcystycznych rodzicach i ich stosunku do twoich własnych dzieci. A mianowicie może się zdarzyć tak, że wychodzisz z domu narcystycznego, zakochujesz się ze wzajemnością, bierzecie ślub, po kilku latach przychodzą na świat dzieci, ale jeszcze tego kontaktu nie ucięłaś, jeszcze nie zauważyłaś, że twoi narcystyczni rodzice nie są normalnymi rodzicami, tylko właśnie stosują przemoc wobec ciebie i jeszcze to splątanie emocjonalne jest, <clears throat> ale ponieważ um, fizycznie trochę się od rodziców oddaliłaś, bo już mieszkasz w innym domu, bo już chodzisz do pracy, bo już masz własne dzieci, już powoli zaczynasz zauważać, że coś z rodzicami jest nie halo. Zaczynasz się uczyć na ten temat, zaczynasz wysłuchiwać różne wykłady na, czy to na YouTubie, czy, czy czytać książki. I po pewnym czasie dochodzisz do wniosku, że twoi rodzice są narcystyczni i to, co oni robią, to tak naprawdę przemoc i należy uciąć z nimi kontakt. I teraz y, jesteś w rozterce uciąć kontakt tylko y, ty jako rodzic, czy uciąć też y, kontakt między twoimi rodzicami a twoimi dziećmi, czyli na linii dziadkowie-wnukowie. Y, no i teraz y, może mogą być sytuacje różne, że dziadkowie traktują swoich wnuków tak samo przedmiotowo, jak ciebie traktowali, byli brutalni, no to wtedy już nie masz absolutnie najmniejszych wątpliwości, co trzeba zrobić. Ale y, może być też, mogą odbić w drugą stronę, a mianowicie tak jak ciebie strasznie źle traktowali, tak teraz wnuków strasznie dobrze traktują. Czyli nie ma tego środka, nie ma tego balansu. Jest, jest dalej przemoc, tylko że ona ma inną twarz. To jest inna strona medalu. Tak jak wobec ciebie była brutalność, um, złe traktowanie, tak wobec wnuków jest rozpieszczanie, ale tak w bardzo niezdrowy sposób, <clears throat> w taki przesadny wręcz sposób. To też jest przemoc, to nie jest miłość, tylko bombardowanie miłością. Twoi, twoi rodzice mogą brać twoje dzieci na przykład bardzo często, gęsto na, do wesołego miasteczka, do teatru, do kina, Na plac zabaw, do, na pływalnię, opłacać im jakieś szkolenia, na przykład kursy pływania, albo kursy tańca, albo kursy jakieś sportowe. I mogą tak i, i kupować też bardzo, bardzo drogie zabawki, takie super, hiper wypasione. I kiedy chcesz uciąć ten kontakt między własnymi dziećmi a swoimi rodzicami, możesz napotkać opór i z, na pewno ze strony swoich rodziców napotkasz ten opór, a bez, ale ze strony swoich dzieci też możesz napotkać ten opór, ponieważ te dzieci są straszliwie, straszliwie rozpieszczane. Każdy lubi być rozpieszczany, prawda? Ale to nie ma nic wspólnego z miłością, to jest przemoc, bo to jest y, za bardzo. I nie myśl sobie, że oni są dobrzy w trakcie tego wspólnego spędzania czasu, bo tak nie jest. Bo kiedy biorą te dzieci na plac zabaw, czy do wesołego miasteczka, e, czy do jakiejś drogiej restauracji, czy kawiarni na jakieś smakołyki, to nie to, że oni grzecznie siedzą i pięknie z nimi rozmawiają, tylko sączą jad do ucha twoich dzieci i mówią, jaka ty niedobra jesteś, jakich masz złych rodziców, lepiej by ci było mieszkać z nami dziadkami. I wiecie, na, za pierwszy, tak jak ci dziadkowie rozpoczynają tą przemoc, to sączenie jadu, to dziecko nawet to, tego pod uwagę nie bierze. Ale jeżeli to będzie regularnie powtarzane, a będzie, jeżeli te, temu y, nie dasz, nie przetniesz tego, y, to będzie to latami powtarzane do momentu, aż y, dziecko tak będzie nasączone tym jadem, że rzeczywiście zwróci się przeciwko tobie. Odpowiedzialność za swoje dzieci ponosisz ty, a nie twoi rodzice. Także nawet jak to trwało krótko, to takie przesadne rozpieszczanie dzieci i dzieci już bardzo kochają swoich dziadków, to przerwanie kontaktu, jeżeli ty podejmujesz decyzję, że przerywasz swój kontakt z, z narcystycznymi rodzicami i jednocześnie przerywasz też kontakt wnuków z dziadkami, narcystycznymi dziadkami, to to jest twoja decyzja i masz do tego święte prawo. To ty odpowiadasz za swoje dzieci, to ty wychowujesz własne dzieci, a nie dziadkowie. Dziadkowie mogą tylko brać udział w wychowywaniu dzieci, jeżeli rodzice na to pozwolą. A jeżeli ty na to nie pozwolisz, bo widzisz przemoc, widzisz ten jad sączony do ucha, to jest najgorsze zło, to ten właśnie jad sączony do ucha, to wielu ludzi tego nie docenia, ale to wyrządza straszne spustoszenie w psychice dziecka. Także uważaj, yy, zreflektuj się tak szybko, jak jesteś tylko w stanie. Yy, Jak będziesz gotowa na zerwanie kontaktu, zrywaj też kontakt własnych dzieci z dziadkami i za bardzo się nie usprawiedliwiaj, bo Twoi rodzice, jeżeli są narcyzami, to są mistrzami w manipulacji. Każde twoje słowo zostanie wzięte, wykręcone, wywrócone na lewą stronę i użyte przeciwko tobie. Uważaj, nie usprawiedliwia się, podejmij decyzję i oś-, po prostu złóż oświadczenie, że taka jest twoja decyzja i koniec, kropka. I oni nie mają nic do dyskusji i nie mogą y, wymusić na tobie pozwolenia na spotkanie z wnukami, bo to ty jesteś rodzicem i ty odpowiadasz za własne dzieci. Mam nadzieję, że y, pomogłam w podjęciu decyzji, jeżeli jesteś na takim etapie życia. Miło było z tobą spędzić czas i widzimy się następnym razem. Pa!